Chwileczkę. To ciebie właśnie do nas wrzucili, prawda? Nie musisz nic mówić, już wiem.
Prawda.
Masz wypisane na gębie pytanie, w co ja się kurwa wpakowałem. Pewnie już wiesz, że tu utknęliśmy.
Tak, szukam bezpiecznego miejsca na nocleg. Podobno łazi tu jakiś cieniostwór.
To prawda, też go widzieliśmy, wielki skurwysyn. Co powiesz na układ? Pomożesz mi upolować to stado ścierwojadów, a my podzielimy się z tobą jadłem i będziesz mógł się przespać przy naszym ognisku. Jest w starym obozie górniczym naprzeciwko zalanej kopalni. Nieźle osłonięte miejsce. Co ty na to?
Naszym ognisku?
Tak, jest moje i moich ziomków.
Nie brzmisz, jakbyś był z Khorinis.
Ty też nie.
To skąd jesteś? Krainy centralne?
Może tak, może nie.
Skąd mam wiedzieć, że to nie pułapka?
A wyglądam ci na złego złoczyńcę, który chce ograbić biedną świeżynkę z całego nieistniejącego dobytku? <laughs> Bez urazy, przyjacielu, ale gdybym miał z tobą problem, już byś nie żył.
A ty co z tego masz? Spokojnie dałbyś radę tym ścierwojadom w pojedynkę.
Aleś ty ostrożny. To dobrze. Po pierwsze, pamiętam, jak sam zostałem tu wrzucony i wszyscy próbowali mnie orżnąć albo zabić. Po drugie, jeśli się okaże, że jesteś choć odrobinę mniej bezużyteczny niż przeciętna świeżynka, mogę ci doradzić, żebyś olał to, co pewnie nagadał ci Diego i spróbował dołączyć do naszego obozu. Nowego obozu. Przynajmniej z nami nie będziesz musiał do końca życia włazić w dupę Gomezowi. Ale to może poczekać. Najpierw zapolujemy.